Czy instytucje, ogromne firmy z dużym zapleczem PR-owym, rządy, osoby publiczne, czy mogą manipulować rynkiem kryptowalut? Na pewno mogą dużo. A czy to robią? Dlaczego mieliby to robić? Jakie są tego objawy? Zapraszam na odcinek. Ja nazywam się Miłosz Grudzień, a przed Tobą kolejna finansowa rozkmina. Oczywiście subskrybuj, lajkuj, wbijaj na Instagrama, link pod filmem. No i dobrze, na dobry początek trochę kontekstu, bo na dzień dzisiejszy całkowita wartość rynku krypto wynosi około 2,5 tryliona dolarów, a globalny rynek akcji jest wart pi razy drzwi 125 trylionów, czyli jakieś 50 razy więcej niż krypto. No i też warto pamiętać, że rynek tych papierów dłużnych, obligacji i tak dalej jest wart jeszcze więcej. No ale dobra, spytasz, dlaczego Ci to w ogóle mówię? Bo chciałem to przypomnieć, żebyśmy mogli nabrać trochę dystansu do właściwie wszelkich takich rozważań odnośnie rynku krypto, czy jest on manipulowany, czy nie. I generalnie widzę już tak od ponad roku, może 2 lat, już taki bardzo mocny trend takiego, nazwijmy to kryptocentryzmu, gdzie ludzie, którzy jarają się tymi wszystkimi technologiami, NFT, metaverse i tak dalej, no zapominają, że jest jeszcze świat poza tym, a wszystko i wszyscy kierują się w ogóle w jakiś sposób na krypto. Ale tak nie jest. Ale disclaimer, generalnie blockchain jest moim zdaniem genialnym zjawiskiem, no ale myślę, że tutaj sugerowanie, że na przykład obecne zamieszanie w Kazachstanie jest wywołane jakąś taką ukrytą agendą skierowaną w rynek kopania krypto jest dość dużym nadużyciem, nawet biorąc pod uwagę, że Kazachstan jest drugim państwem pod względem wydajności kopania. W każdym razie zostawmy takie rozważania za nami i przejdźmy do rzeczy. I tutaj jeszcze mały wstęp. Czym w ogóle jest manipulacja w kontekście rynku krypto? To generalnie wszelkie próby takiego sztucznego wpłynięcia przez jakąś osobę czy grupę osób, instytucję na cenę kryptowalut i lub zachowań inwestorów. No i myślę, że warto się zastanowić, jak wygląda w ogóle związek manipulacji z kryptowalutami. No i moim zdaniem rynek krypto jest bardziej podatny na manipulacje niż klasyczne rynki, bo jest w bardzo dużym stopniu uzależniony właśnie od sentymentu, nastroju inwestorów, a tak jak wspomniałem wcześniej, jest na nim też mniej pieniędzy niż na innych rynkach. No a co za tym idzie, łatwiej jest tam wywołać zmiany cen poszczególnych coinów. No ale dobra, po kolei. I zaczniemy od takich codziennych, nazwijmy to stosunkowo niewielkich manipulacji, które można znaleźć właściwie wszędzie, bo generalnie osoby publiczne, co jest akurat dość oczywiste, no mają duży wpływ na swoich odbiorców, no nie bez powodu nazywa się ich influencerami. I myślę, że takim topowym przykładem tutaj jest schemat pump and dump, Czyli mamy jakiegoś coina, najczęściej bez właściwie żadnej takiej wartości dodanej. Nagle jakaś grupa interesu, nazwijmy to, która ma w tym swoje pieniądze, rozpoczyna kampanię, taką typowo do naganiania ludzi. No i ci właśnie biedni ludzie pompują wartość tej kryptowaluty do jakiejś tam absurdalnej kwoty, właściciele wyprzedają swoje pozycje, cena spada prawie do zera, koniec tematu. Ale to akurat już jest taki bardziej drastyczny przykład, bo generalnie na TikToku, Twitterze, Reddicie, no generalnie wszędzie można też znaleźć coś pomiędzy taką normalną radą a takim naganianiem. I mówię tutaj o pewnym schemacie, czyli influencer, taki nazwijmy to influencer inwestycyjny, kupuje krypto, zaczyna wychwalać ją tygodniami na swoich kanałach, mówi, że jej technologia rozwiązuje jakiś problem i w ogóle to krypto jest super, wbija to swoim odbiorcom po prostu do głowy, cała akcja nabiera rozpędu, no i w krótkim czasie ten coin rośnie naprawdę dużo. No i potem taka promocja jest wyciszana, bo ci, którzy mieli na tym zarobić, zarobili, kurs spada, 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 no aż wraca do poprzedniego poziomu, na którym już zostaje. I generalnie jak sobie zerkniesz na wykresy takich coinów, czy na przykład akcji w takiej samej sytuacji, które były właśnie tak pompowane hypem, zobaczysz, że ten wykres cenowy układa się bardzo ładnie w dłoń z wystającym środkowym palcem, o czym pisałem już na fanpage'u FinanceFlow, bo ten wykres idzie po prostu tak poziomo, mamy taką ładną górkę i potem znowu poziomo. No i dobrze, zastanówmy się teraz, jak manipulować rynkiem mogą instytucje, ogromne korporacje i tak dalej. Dobrze, generalnie patrząc na to, jak budowana jest narracja wokół takich wszelkich tematów związanych z polityką monetarną, takim nazwijmy to nieoficjalnym sposobem na prowadzenie tej polityki monetarnej są właśnie wszelkiego rodzaju wystąpienia, oświadczenia i tym podobne osób, które po prostu stoją na czele na przykład banków centralnych. No i za przykład weźmy sobie tutaj obecną sytuację na giełdzie USA, bo Fed mówi wszem i wobec, że będą podnosić stopy procentowe, no i właśnie w taki sposób buduje się narrację, czyli przez wszelkie takie wypowiedzi, oświadczenia, sposób, w jakim te oświadczenia są w ogóle wypowiedziane, przekazane, wpływa się na rynki. Tak jak teraz mieliśmy znaczne spadki, które miałyby wycenić przyszły stan rynku, gdzie te stopy procentowe rzeczywiście są podwyższone. Czyli innymi słowy, mamy spadki z powodu czegoś, co jeszcze nie nastąpiło i generalnie nie wiemy, czy te oczekiwania w ogóle się spełnią. I tak działają właśnie rynki, bo same takie zapowiedzi wpływają na te rynki, chociaż potem może te zapowiedzi mogą być odwołane, bo tam na przykład zmieniły się jakieś dane z gospodarki, gadu gadu. No i dobrze, wiemy już, że można manipulować tym rynkiem za pomocą samej narracji.
Czyli mogą być to na przykład pogłoski czy nawet decyzje o banie bitcoina. Przykładowo w swoim czasie na fanpage'u FinanceFlow w trakcie live'a omówiłem kilkanaście przeciwstawnych sytuacji, gdzie rządzący Chin podejmowali jakieś decyzje czy prowadzili narrację przeciwko albo za krypto. Czyli tu raz mieliśmy bana giełdy, tu bana całkowitego, to zdjęcie bana i tak dalej, i tak dalej. No i analogicznie można tym rynkiem też manipulować za pomocą instrumentów pochodnych. Generalnie na tej samej zasadzie co w przypadku złota i srebra, czyli w dużym uproszczeniu można ustawić transakcje sprzedaży czy kupna na jakichś kontraktach terminowych, które sztucznie zaniżają rzeczywistą cenę bitcoina. I tak jak wspomniałem, dobrym przykładem takiego zachowania jest złoto. No i tutaj na przykład dwa takie fajne przykłady z ostatnich 2 lat. JP Morgan zapłacił za właśnie takie manipulacje ponad 1 200 000 dolarów kary, a Deutsche Bank ponad 120 milionów. No i można się cieszyć, że ho, ho, dobrze im tak, no ale nikt nie wynagrodzi tych wszystkich manipulacji ludziom, którzy na tym rynku też byli i przez to stracili. I tak samo można zauważyć powiązanie między liczbą otwartych kontraktów terminowych a samą ceną bitcoina. I jeśli ich liczba się zwiększa, rośnie bitcoin, no i odwrotnie, kiedy ta liczba otwartych pozycji spada, bitcoin też spada. I kontrakty mogą być też zawierane z dźwignią, która jest takim mnożnikiem zmiany kursu, czyli na przykład dźwignia 1 do 100 znaczy, że każdy 1% zmiany na kontrakcie będzie zmianą 100-procentową. No a kiedy mamy cenę takiego bitcoina zaniżoną, jasno widać, że duże portfele kupują, cena powoli się podbija, w końcu ulica mówi, że wow, urosło już 20 razy od dołka, to teraz kupię, bo jak urosło tyle, to urośnie i drogie tyle. Zresztą wszyscy kupują, to będzie rosnąć jeszcze bardziej. No i nic bardziej mylnego. Bo pamiętaj, że ludzie, którzy zarabiają na tym rynku długoterminowo, nie liczą na szybki zysk. Właściwie to chyba można do każdego rynku powiązać. I mówiłem też o tym w filmie Trading versus inwestowanie. Dlatego zawsze, myślę, trzeba zachować zimną krew, najlepiej zrezygnować w ogóle z jakichś Twitterów, Redditów i tak dalej. No może mój kanał oczywiście został, wiadomo. I myślę, że kluczem jest inwestowanie, jak ci ludzie, którzy zarabiają, a nie ci, co tracą. Więc jeżeli na przykład jedziesz Uberem i kierowca zaczyna mówić o Bitcoinie, to prawdopodobnie nie jest dobry moment na wejście w ten rynek. Natomiast kiedy widać, że te bitcoinowe wieloryby, czyli portfele z ogromnym kapitałem, zaczynają kupować masowo, No to już może być lepszy moment. No i dobrze, wiem, że to wszystko nie wygląda zbyt dobrze, ale nie jest to też nic nowego. Tak jak mówiłem, na rynku metali szlachetnych taka manipulacja jest na porządku dziennym. Na pewno też nagram na ten temat osobny odcinek, gdzie trochę szerzej przyjrzę się na przykład rynkowi akcji. Daj znać proszę w komentarzach, co myślisz o manipulacji na rynku, jak się przed nią bronisz. Zostaw lajka i suba. Zapraszam Cię też na mojego Instagrama, link w opisie filmu. No a tymczasem dzięki za uwagę. Widzimy się w poniedziałek na finansowym podsumowaniu tygodnia. Do zobaczenia. Cześć.